Halo?
Halo, dzień dobry panie Kononowicz.
E, Po nazwisku to nie można, bo RODO.
Yy, proszę pana, ja mam do pana sprawę, bo pan jest byłym prezydentem.
E, Kiedy będę prezydentem?
Ja mam pytanie do pana, bo pan jest yy, z biura, yy, z biura, tak?
Tak? Tak?
No ja mam do pana sprawę, chciałem złożyć donos.
No to dzwoń pan.
A to proszę mi podać numer, do którego mam dzwonić na donos.
E, proszę pana, nie dostałem już mojego numeru i tak dalej.
A mogę złożyć donos?
No słucham.
No to chciałem złożyć donos. Bo ja mieszkam tutaj właśnie w Białymstoku, niedaleko okolicy szkolnej, ale tam obok pana. Tutaj taki skurwysyn stary chodzi i rzuca mi codziennie papierki. Papierki z lodów ekipy i butelki wódki, proszę pana, co można z tym zrobić? Policja nie reaguje.
A, dziękuję bardzo za pozdrowienie.
Jakie pozdrowienie?
Kurwa.
Ja tu składam donos, proszę pana.
E, proszę pana, nie mów tak, e, bo w głośniku trzeszczy coś albo co. E, mów.
Dobrze, a czy teraz słychać, proszę pana?
Proszę?
Teraz słychać?
Teraz słychać.
No dobrze, chciałem, chciałbym złożyć donos obywatelski.
Co chciał?
Donos obywatelski, kur...
A do nas pan chcesz na mnie...
Złożyć, bo taki skurwysyn mi śmie, śmieje się tutaj pod domem.
Aha, jak chcesz pan, ja nie będę na ten temat od odpowiadać.
Dlaczego?
Dlatego.
Bo ja mieszkam niedaleko w Białymstoku, proszę pana. I skurwysyny chodzą pod moim domem i rzucają mi papierki i butelki z wódki.
Co on powiedział?
O Jezu, ty jesteś kurwa tak tępy, ja pierdolę. I głuchy, i ślepy, i tępy.
No.
Chodzą mu rzucają papierki i butelki wódki.
Panie Krzysztofie, pan, pan, jest, pan, pan nie bez powodu ma ksywę, proszę pana.
Aha, no, no tak. Rzucaję butelki, papierki i tak dalej.
Rzucają, co można z tym zrobić, panie Krzysztofie?
E, no, wie pan, różnie bywa. Teraz jest...
A czy mogę skurwysyna złapać i do domu i do kominka wsadzić?
Słucham?
A był pan w wojsku?
Był?
A co pan robił w wojsku?
No, wie pan.
Żar, srał i szczał.
A ja mam pytanie do pana, mam pytanie do pana. Jak pan robi pompkę i schodzi pan na dół, to pan idzie spać czy wstaje?
E, nie mów tak do mnie, bo wie pan co, e, zakończę rozmowę.
Przepraszam pana, chciałem złożyć donos.
Do, do, do widzenia panu.
Nie, proszę pana, proszę nie rozłączać, ja mam pytanie.
Tak?
Zapłacę pięć złotych.
Mów pan wolniej i, i, i wyraźnie.
Czy jakie mleko z krówki pan poleca?
Jakie mleko polecam? No, mo...
Tak, czy z cyca krówki można pić?
Słucham?
Czy z cyca krówki można pić?
Czy z cyca krówki można pić?
Że, no jak pan chcesz, jak krowa nie kopnie, proszę pana, e, w twarz, to jak pan chcesz, możesz pić i z cycki krowy.
A czy, a czy można jeść tego? Y, Ptasie mleczko z, z krowiego gówna, czy nie za bardzo?
Ptasie mleczko?
Ptasie mleczko z krowiego gówna.
E, Wie pan, na, na te pytanie nie będę odpowiadać panu. Do widzenia.
A nie, proszę się nie rozłączać.
Do widzenia.
To pana pytanie za pięć złotych.
E, Wie pan co, do widzenia, do widzenia, bo takie pytanie było.